Siemaneczko, dziś odcinek będzie taki pogadankowy o Citroenie C5, jak zrobić z niego tuning, bo powiem wam szczerze, że jesteśmy w Polsce pierwsi, którzy w ogóle to chyba zaczęli to robić, nikt się tym nigdy nie chwalił. Oraz pogadamy sobie i zrobimy naprawę, skończymy naprawę Mercedesa S-klasy W221, którym zepsuły się na sam koniec, już przed wydaniem auta klientowi, zaciągnąłem hamulec ręczny i połamała się zębatka w module hamulca ręcznego. Także ja tam wam <laughs> tutaj gdzieś napiszę, do którego czasu przewincie sobie, to będzie wtedy Mercedes, jeżeli nie będziecie chcieli słuchać gadania o tym naszym tuningu Citroena C5, a może coś ciekawego się dowiecie, bo no tak jak mówię, z tego co wiem, w Polsce i w Europie jesteśmy pierwsi, którzy próbowali zrobić z Citroena coś takiego. Siemaneczko, trochę ciemno, ale okolica fajna. Taki mały projekt wow sobie robimy ze znanego nam samochodu, którym jest Citroen C5 3.0 V6. Bo zauważyłem, że jako pierwsi chyba, bynajmniej na całym internecie, żeśmy wykonali popsy w tym <laughs> samochodzie. A już wam pokażę coś ciekawego w bagażniku. Ogólnie to i tak zaryzykowaliśmy bardzo, ponieważ w tym samochodzie jest komputer silnika Bosch ME647. Tak mi się zdaje, albo 646. Kurczę, zapomniałem, zaraz wam powiem. Tu mamy pierwszy taki komputer, całe 55 zł. <laughs> Jak widzicie, sterownik od pierwszej firmy, zapakowany tak, porządnie zapakowany. Tu mamy od drugiej firmy sterownik, też porządnie zapakowany. I trzeci sterownik od trzeciej firmy, chyba najlepiej zapakowany. Teraz je rozpakujemy i zaraz wam poopowiadam, o co tu chodzi. I mamy trzy komputery Bosch ME746. I to jest problemem tego Citroena. Gdyby to był Bosch ME744, nie byłoby żadnego problemu. 746 ma niestety inną pamięć, inną płytę, inny pinout wyjściowy tutaj, to już wiemy. I tu był największy problem. Co tu mamy? Tu mamy C5, tu jakiś numerek, ale nic więcej nie ma. A tutaj mamy plomby. No i teraz tak, tutaj do tej firmy sprzedającej, panowie, to niestety jak sprzedajecie te komputery, nie możecie ich plombować. Znaczy, no, to jest wasza kwestia. Ponieważ żeby nagrać immobilizer do niego, zgrać z tym autem, i tak muszę go otworzyć i zgrać bezpośrednio pamięć. Więc tak jakby tracę w tym momencie waszą gwarancję, tak? No to tylko musi być nasza taka międzywarsztatowa umowa, że ja po prostu tego sterownika nie uwalę i wam nie odeślę, jako że sprzedaliście mi niesprawny. No ale tutaj tylko uczciwość ludzka. Fajnie, że tutaj mamy kośćmi, bo jedna mi się połamała, a tu też jest pęknięta, ale ta jest dobra, akurat jedna mi ta zapinka pękła.
Ale tak, po co są aż trzy te komputery, powiecie? <laughs> Pierwszy komputer, to co tutaj siedzi, to jest oryginał, na nim żeśmy się nauczyli, wgramy w niego oryginalną mapę i to będzie typowy 100% stock. Tutaj wgramy mapę, która będzie, i to jest właśnie największy problem. Znaczy, wybrałem sobie ten, bo najładniej <laughs> wygląda. Największy problem w tym wszystkim jest to, że chcemy w tym samochodzie podnieść moc do 240 tam paru koni. I to jest wykonalne. I jeden powie, Jezu, co to jest 240 koni z 3-litrowej V6, ja w swoim 2-litrowym TSI mam 280 koni. No spoko, no tylko że ja takim samochodem moim poprzednim, znaczy on jeszcze jest, jeździ cały czas, ma już 700 tysięcy na szafie i przy silniku poza wymianie cewek, świec, no i wiadomo, olej, filtry i tak dalej, nie zrobiłem jeszcze nic. I nikt nic nie robi, jak ten silnik się znaczy pałować go też, no nie powiem, że jeżdżę ostrożnie, no jeżdżę ostrożnie, ale pałuję go cały czas. Druga kwestia jest tak, homologacja. Oczywiście ten samochód wychodził z silnikiem tym samym, z powiększoną właśnie mocą do tych 240 paru koni. Przez firmę Carlson był ta moc podniesiona oryginalnie i te samochody jeżdżą w takiej fajnej wersji bordowej skórze i tak dalej. No tutaj nie ma bordowej skóry. Z tymi samymi hamulcami, z tymi samymi kołami nic nie zostało zmienione, tylko został zmieniony delikatnie dolot oraz mapa silnika została zrobiona. Udało mi się zdobyć tą mapę Carsona, ale niestety nie odpala na niej ten samochód, bo jest coś tam jeszcze w tej mapie porobione. W każdym bądź razie spróbujemy zrobić kopię tej mapy, czyli prawie napisać ją od nowa. Przepisać mapę z Carsona i uruchomić ją, spróbować uruchomić ją na tym pojeździe. To nam podniesie moc. I teraz po to właśnie jest nam potrzebny drugi komputer. I teraz tak, co my tutaj chcemy zrobić? Żeby te popsy całe, które no chyba pierwsi jesteśmy, którym się to udało w ogóle zrobić, bo na internecie nigdzie tego nie znalazłem, żeby ktokolwiek zrobił tutaj w tym silniku cokolwiek takiego, to chcemy, żeby były od 3000 obrotów w górę, czyli do 3000, czyli tym najbardziej użytkowym zakresie obrotów jeździ się normalnie, no bo do 3000 obrotów to w 100% wystarcza. A dopiero potem, jak się chcemy pobawić, popałować, no to wtedy jest głośno z tyłu i strzela wszystko i ogień z rury i tak dalej. I tak dalej. Ale chodzi o to, żeby ludziom nie przeszkadzać. Jak się jedzie w nocy przez miasto, To po co to jest nam potrzebne, jak jedziemy sobie spokojnie, tak? Chcemy sobie na WNR pojechać i popałować go, no to wtedy powyżej 3000 obrotów i mamy sobie to zabawę. Drugi komputer z tamtych jest potrzebny nam po to, żeby zrobić wszystko na maksa. Czyli podnieść moc, zrobić popsy i oporowo ile tylko się da oraz żeby jeszcze pluł wydechem, flame z tyłu. No i tutaj jest też następny problem, ponieważ występują dwa rodzaje układów wydechowych w tych Citroenach C5. A te Citroeny, co ja mam, to się różnią tylko miesiącem produkcji. Tamten jest z pierwszego miesiąca produkcji, ten jest z drugiego miesiąca produkcji. No i teraz ten z pierwszego miesiąca produkcji ma wydech zrobiony tak, z silnika, przez, wiadomo, katalizatory, środkowy tłumik, a jeszcze co ciekawe jest, jeszcze poruszę kwestię katalizatorów. Tu, w tym akurat pojeździe, są katalizatory oryginalne i są sprawne. I tu też jest taki problem, dlatego mamy dwa wydechy. <laughs> No właśnie. Ponieważ przy maksymalnym tym popsach i tak dalej, raczej te katalizatory się stopią, spalą, połamią i wybuchną. I tutaj właśnie nie chcemy tego zniszczyć tych katalizatorów, bo jednak bądźmy troszeczkę bardziej ekologiczni. To są tylko zwykłe katy. To ten samochód i tak spełnia normę Euro 2 czy 3 nawet chyba nie. No to niech sobie tą normę spełnia. I dobra, reasumując do tego wydechu, przechodzi przez te katalizatory, jest później wydech środkowy, no to jest taka zwykła rurka, ja go rozcinałem, zwykła rurka, tylko fizeliną opleciona wokoło, z dziurkami i nic więcej. I przechodzi dalej do ostatniego wydechu. I tu mamy dwa rodzaje tych ostatnich tłumików. Jeden jest tłumik przelotowy, no normalnie ma przelot, rurka, taka tam komora jest taka specjalna, gdzie te spaliny sobie przechodzą i wypada dwururką z tyłu na końcu. A w tym samochodzie jest znowuż inny wydech. Wchodzi od silnika do wydechu, przechodzi przez taki skład specjalnych fizelin, wychodzi z powrotem do silnika, ale no nie wiadomo, że nie wchodzi ta rura do silnika, zawija się nad wydechem, nad tłumikiem i wychodzi z tyłu jedną taką wielką rurą. I to jest ten gorszy tłumik. I tutaj będziemy musieli go zamienić, ponieważ jeżeli chcemy zrobić flame'a, czyli żeby z tyłu buchało nam ogniem, to musi być zrobiony prosty wydech. Dlatego wrzucimy oryginalny, tamten oryginalny wydech, już go żebyśmy sobie sprawdzali, da się na nim bez problemu to wykonać. No i teraz dochodzimy do jeszcze jednej ważnej kwestii, mianowicie głośności tego układu wydechowego. W Polsce silnik benzynowy może emitować maksymalnie głośność 93 dB. W tym momencie tutaj mamy miernikiem mierzonym, wiadomo, że bez homologacji, ale takim bardziej profesjonalnym, mamy 83 dB przy strzelaniu i bez strzelania 73 dB.
Czyli jest to już dosyć sporo, ale no 93 dB mamy maksymalnie oraz 96 dB możemy mieć w dieslu. To taka dla Was ciekawostka. Jeśli dobrze wyczytaliśmy to w prawie wszystko. Mandat karny za to to jest 300 zł, no i może być zabrany dowód rejestracyjny. A tego nie chcemy. I dlatego ten komputer, gdzie będzie to wszystko takie na maksa, na maksa, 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 będzie na zabawę na torze. Po prostu. Bo powiem Wam szczerze, jak zrobiliśmy tak wszystko, wszystko na maks, ile tylko się da, to nie da się tym jeździć. Naprawdę, w normalnych warunkach nie da się tym jeździć, puszcza się gaz, jest taki huk z tyłu. No nie, jest to niewykonalne do normalnej <laughs> jazdy. A ten trzeci komputer jest nam po to, że jakbyśmy uwalili któryś z tych, co już mamy trzy. Czyli łącznie mamy cztery komputery, z czego jeden jest awaryjny. Komputery, tak jak widzieliście, kosztowały od 36 zł do 53 najdroższy, a tych komputerów na Allegro 7, 4, 6 właśnie mało kto kupuje, ponieważ one bardzo rzadko występowały w tych samochodach. W Peugeotach 406 występowały w wersji właśnie tej z cichym wydechem oraz występowały w C5, tak? 3.0 też V6, też z tym cichym wydechem. A z tym głośnym wydechem jest ME644, które niestety nie jest zamienne. I tu jest problem. Ale udało nam się zdobyć, ale to jest taki problem, ale nie problem, bo z drugiej strony te komputery są po 30 zł, a tamte są po 200-300 nawet. No to jest troszeczkę różnicy. To taka chwilowa pogadanka o tym, co w projekcie ŁAŁ próbujemy zrobić. W poniedziałek, no dzisiaj jest sobota, to już widzicie ciemno, a w poniedziałek będziemy startowali właśnie z zabawą tym całym samochodem. Najważniejsze dla nas jest to, żeby nie zabić katalizatorów, dlatego mamy drugi cały gotowy wydech, taki, który można szybko przerzucić, bo zrobiliśmy takie flansze, żeby przerzucić tamten drugi wydech bez katalizatorów, tylko będzie wtedy środkowy katalizator sportowy. Taki środkowy katalizator sportowy, powiem Wam, że kosztuje tyle, co to auto, czyli ponad 5000 zł. Ale warto taki katalizator wrzucić, bo przez niego jest fajny dźwięk. Naprawdę, poprawił się dźwięk. No i taki wtedy będziemy mogli zamontować tu, ten katalizator jest wtedy po środku w ogóle tego auta, o tutaj gdzie jest ta skrzynia biegów cała, znaczy ten lewarek od skrzyni biegów i wtedy jest prosty wydech do tyłu i na końcu jest tłumik, ten przelotowy. A dlaczego mówicie tłumik, a nie zostawiłem prostą rurę? <clears throat> No i teraz tak, po to, że ten tłumik, przez to, że ta pucha jest taka wielka, daje super taki fajny, basowy pomruk tego samochodu. Nie przeszkadza to mocno w czasie jazdy, ale taki jest pomruk, taki jakby tu, nie wiem, siedziało jakieś 8 litrów pojemności.
No i plan jest taki właśnie, żeby tą mapę zrobić od 3000 obrotów. Najważniejsza dla mnie mapa to jest taka od 3000 obrotów, żeby sobie strzelał i żeby miał twardą odcinkę. To też takie fajna rzecz. I ja zdaję sobie sprawę, że twarda odcinka może zniszczyć katalizatory, ale zrobimy to tak subtelnie i delikatnie. Co tam jeszcze? A, aktualnie chcieliśmy zrobić twardą odcinkę na tym oprogramowaniu, co teraz jest wgrany. I tak nam wyszło, że w ogóle nie ma odcinki. No i tak już tak ze dwa razy mi się udało niechcący. No pierwszy raz na teście ponad 7,5 tysiąca obrotów na silniku. I drugi raz, jak jechaliśmy w czasie jazdy, jak próbowaliśmy zrobić poprawkę, no to też ponad 7000 obrotów silnik spokojnie się wkręca, gdzie normalnie miał odcinkę na 5800 obrotów, z tego co pamiętam, w tym komputerze silnika. No i teraz tak, podniesienie mocy przez Carlsona co zrobiło? Delikatnie wyprzedzili zapłon, troszeczkę go podlali paliwem i przenieśli odcinkę właśnie na 6550 obrotów, 6750 obrotów. I taką odcinkę też chcemy zrobić, bo wiemy, że ten silnik na 100% wytrzyma. Dobra, dosyć tego gadania. Wiecie, co chcemy robić. Jak was interesuje ten temat, to napiszcie w komentarzach, to nagramy o tym cały odcinek, jak to robimy. A teraz wracamy do Mercedesa, tak? Jeżeli się jeszcze w tym odcinku zmieści, to Mercedesa W221. Odcinek z Mercedesa się nie zmieścił, ale mam dla was fajny film. Już go właśnie robię, gdzie będzie Audi, w którym pozamawiałem części oryginalne oraz zamienniki. I porównamy sobie jakość tych zamienników z częściami oryginalnymi oraz z częściami, które wyszły z fabryki. No i tam jeszcze jest Opel, jest BMK, no i jest parę tych takich części zamiennych, które po prostu też hurtownia nie zwróciła nam za to pieniędzy, bo uznali, że uszkodzenie nie występuje w tym danym elemencie, a jest tego kilka fajnych sztuk. Także to będzie w następnym odcinku, jak się uda, poniedziałek, wtorek. Także no trzymajcie kciuki, piszcie w komentarzach, co myślicie o tym Citroenie. Taki samochód, zabawka, no bo tak na dobrą sprawę za parę lat już tylko będziemy jeździli elektrykami. No to chociaż na te stare lata człowiek by się pobawił trochę, może kilka silników zajeździł niechcący. Teraz wszystko tak dbam, dbam, żeby to takie wszystko było, wiecie, ululane, tam olej co 5000 kilometrów tutaj smaruje tego, tu każdy wyciek, a tam jedziemy z koksem na maksa. Także <laughs> trzymajcie się, piszcie w komentarzach, cześć.
Sponsorem programu był importer płukanek, dodatków do paliw i preparatów czyszczących marki Forte.
Oh, I don't know why.